Normalnie, sami chcieliście, ta kurde, łapek nie zostawiacie, już nawet się nie będę prosił o łapki i komentarze, mam to w dupie. 14 zł dla was losuję, Tony zaoszczędzi, tak o. Tony zaoszczędzi i tyle. Mikoski zero, totalny sztos film. Totalnie pozdrawiam i zapraszam na ten sztos film. Siema widzowie, witam serdecznie. Tony z tej strony w dzisiejszym dniu, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Jest ze mną tutaj Jolka. Zaraz się przywita. Siema Jolka, przywitaj się z widzami kanału xtony.
Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale xtony. Mam nadzieję, że będziecie się tutaj świetnie bawić i znajdziecie coś fajnego dla siebie. Zapraszam do oglądania.
Widzicie, jak ładnie się przywitała Jolka? Także Jolka, zobacz, kurde, co się dzieje i wy widzowie zobaczcie, co się dzieje. Dorzuciłem wam konkursik, macie wszystkie konkursy na 8,80. Czyli najmniejszą kwotę, jaką da się ustawić w konkursach, tylko dla widzów xtony. Macie 80 zł do wygrania, 62, 44, 50, 57, 60 zł. Kto podliczy całe te kwoty i napisze w komentarzu, to jest mega kozak. Mega kozak. Zobaczymy, czy znajdzie się jedna osoba chociaż, której będzie się chciało przeliczyć te wszystkie konkursy i ile wyjdzie łącznie do wygrania na kanale xtony. No dobra, my z Jolką dzisiaj się będziemy bawić tutaj widzowie, 184 zł i chciałbym, żeby Jolka nam wybierała dzisiaj skrzyneczki do otwierania. Jolka, słuchaj, ja se gram na takiej stronie casehug do otwierania skrzynek. Mam 184 zł, chciałbym z tego zrobić kosę i będę potrzebował twojej pomocy.
Jasne, chętnie pomogę. To brzmi jak fajne wyzwanie. Możemy razem przeanalizować, jakie skrzynki warto otwierać, żeby zwiększyć szanse na jakąś fajną kosę. Daj znać, co dokładnie Cię interesuje.
Jolka, słuchaj, jest taki temat, 184 zł mamy, no ja chciałbym zacząć od jakichś słabszych skrzynek, tańszych i chciałbym, żebyś coś zaproponowała. Jaką skrzynkę byś zaproponowała na stronie casehug? Szybko szukaj i daj mi znać coś taniego. Dobra, Jolka myśli. Jolka myśli, kurde.
Na stronie casehug znajdziesz skrzynki w różnych cenach. Na przykład skrzynka Ritual kosztuje tylko 0,50 dolara, więc jest naprawdę tania i spokojnie zmieści się w Twoim budżecie.
Rytual. Ulala.
Możesz ją sprawdzić i zobaczyć, co tam ciekawego dopadnie.
Rytual. Rytual. Dobra. Jolka, dobra, to ja otwieram normalnie tutaj skrzynkę. Nawet 5 razy ją otworzę, więc wyjdzie mi 11 zł i chciałbym, żebyś podawała kwotę, przeliczała na złotówki. Proszę cię bardzo, elegancko. Ja już otwieram skrzynkę, jesteś ciekawa, co w niej będzie?
Jasne, trzymam kciuki. Jak tylko otworzysz, daj znać, co wypadło, a ja szybko przeliczymy to na złotówki.
Kurde, wyłączyłem Jolkę, poczekajcie. Jolka, a odliczysz mi, kurde, elegancko tutaj, kurde, odliczysz mi elegancko do 5 w różnych językach świata?
Jasne, czemu nie? To lecimy. Po polsku 5, 4, 3, 2, 1. Po angielsku 5, 4, 3, 2, 1. Po hiszpańsku 4, 3, 2, 1. Po francusku 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Mam nadzieję, że się podobało.
Dobra, otwieram. 9,20. 9,20, tylko przyspieszony tryb. No zjebałem tutaj temat trochę, widzowie. Dobra, Jolka, elegancko, 9,20 zyskałem. Jaką teraz skrzynkę na casehugu polecasz? Kolejną? Mów szybko. Jolka szuka.
Z twoim aktualnym budżetem polecam skrzynkę Ritual, która kosztuje tylko 2,50 zł. To jest całkiem popularny wybór, więc może się fajnie sprawdzić.
No ja już ją właśnie otworzyłem, teraz jakaś kolejna. Mam 182 zł obecnie i potrzebuję coś grubszego, coś grubszego, ale nie za grubego. Dobra, Jolka szuka elegancko. Widzowie, ale dymy. Chcecie więcej odcinków z czatem GPT, to dawajcie znać, czy
Z budżetem 820 zł możesz rozważyć skrzynki w przedziale około 50 do 100 zł. Na przykład.
182 zł mam. 182 zł, nie 820. Jolka, co ty mi tu ciulasz, nie? Jak chcecie więcej odcinków, to mówcie, widzowie. Mówcie, mówcie, z czatem GPT normalnie będziemy z Joleczką se tu gadać.
Przepraszam za zamieszanie. Z twoim budżetem 182 zł idealnie pasuje skrzynka Vac Attack, która kosztuje właśnie około 82 zł.
No.
To będzie fajny wybór, żeby spróbować
I znowu się pomyliłaś, bo wakata kosztuje 374 zł i jak to tak można? No, słuchaj, nagrywam film obecnie i ty zajmujesz czas antenowy, mylisz się cały czas. Proszę, popraw się, wybierz coś normalnego i sprawdź te ceny poprawnie. W atakach 70 zł, co za debil. Co za debil, Jolka.
Dzięki za wyrozumiałość. W takim razie, mając 182 zł, polecam skrzynkę Candy Shop, która kosztuje około 180 zł.
No.
To fajna opcja, żeby nie przekroczyć budżetu, a jednocześnie spróbować czegoś ciekawszego. Mam nadzieję, że tym razem będzie wszystko ok.
Candy Shopa mam sobie za 180 zł otworzyć, ale ja będę tutaj ten, normalnie. Wierzył czatowi, w twoim budżecie. No gdzie jest Candy Shop za 180 zł, gość majnowy? Candy Shop, Candy Shop. Candy Drop. No właśnie. Gdzie jest ten Candy Shop? Pojebane te skrzynki, kurwa. Zjebie frajera bitego. Candy Shop. Kurwa. Cenę sobie ustawię tutaj, o, ta, o. Candy Shop 180 zł, tak? No to szukamy, widzowie, kurwa, nie będziemy się tu pierdolić w tańcu. Candy Shop kosztuje 198 zł. Kurwa. Candy Shop kosztuje 198 zł, już mnie zaczynasz denerwować, bo cały czas się mylisz, zajmujesz czas antenowy. Filmik ma już 6 minut, a my otworzyliśmy 5 skrzynek. No co ty odwalasz?
Nie no, tak się nie będziemy bawić, Boże.
Rozumiem, przepraszam za to zamieszanie. Z twoim budżetem około 182 zł możesz zacząć od skrzynki Retro, która kosztuje około 50 zł. To pozwoli ci jeszcze trochę budżetu zachować na kolejne skrzynki.
Około.
Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko w porządku.
Dobra. Jest retro. Dobra, to otwieramy retro. Widzowie, uwaga. 50 zł 60 groszy. Otworzyłem se retro normalnie w tym momencie. Pierwsza skrzynka retro 16,59. Czy próbujemy jeszcze raz? Jolka, dawaj.
Dzięki za cierpliwość. W takim razie spróbujmy jeszcze raz. Z twoim budżetem polecam skrzynkę Bronze, która kosztuje około 30 zł, a dzięki temu zostanie ci jeszcze sporo budżetu na kolejne próby.
Brąz?
Mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej.
Co ty mi tu ciulu dajesz? Dobra, otwieramy brąza za 30 zł podobno. Także szukamy, widzowie, szukamy, szukamy. Gdzie jest brąz? Dart Club, Taxi, FBW, Covert. Horus chyba, kurwa. Jaki brąz w ogóle? Jaki kurde brąz w ogóle? No dobra, Horus otworzymy. Dobra, otwieram tu twoją brąz, kurwa, skrzynkę, tak o, 41,80 kosztuje, także znowu się pomyliłaś. Chyba będziesz, kurwa, miała karę w tym momencie. 5 zł trafiłem, więc znowu dupa. Co dalej otwieramy? Zostało 106 zł. Nie wiem, czy umiesz obliczać. I tylko będzie myśleć, będzie myśleć cały czas.
Rozumiem, dzięki za wyrozumiałość. Z pozostałymi 106 zł polecam skrzynkę Vac Attack za około 85 zł.
No.
Zostanie ci jeszcze.
Jezu, Wakata kosztuje 375 zł, już mnie zaczynasz denerwować, chłopie.
Bardzo przepraszam za te pomyłki.
Bardzo przepraszam, widzowie.
Postaram się teraz naprawdę dobrze sprawdzić.
Jakby co, to Jolka was bardzo przeprasza.
Z twoim budżetem 106 zł polecam skrzynkę Golden za około 99 zł, co powinno się zmieścić w budżecie. Mam nadzieję, że tym razem będzie wszystko w porządku. Jeszcze raz przepraszam za zamieszanie.
Golden? Ona w ogóle jest jakaś, kurwa, pierdolnięta ta. No i gdzie jest skrzynka Golden, gościu? Nawet takich skrzynek nie ma. Dobra, otworzymy sobie skrzynkę za Savage. Savage co otworzymy ostatnią skrzynkę, widzowie. Albo Jolka zrobi kosa, albo nie. Po pierwsze, takiej skrzynki nie ma nawet, więc Jolka, nie wiem, co ty kurde pijesz, ale chyba jesteś pijana i będę musiał to zgłosić gdzieś.
Bardzo przepraszam za wszystkie pomyłki i zamieszanie. Naprawdę nie było to moim zamiarem. Jeśli chcesz, mogę jeszcze raz sprawdzić dokładnie ofertę i pomóc ci znaleźć odpowiednią.
Nie, chciałbym, żebyś zamknęła już mordę swą elegancko. Dzięki i w ogóle masz karę i nie wychodzisz, kurwa, normalnie z telefonu, schowam cię, kurwa, w piekarniku i przez 3 dni masz gadać tam i se siedzieć w piekarniku, chamie ty. Dobra, widzowie, to było chyba na tyle, bo już mnie to wkurwiło w tym momencie.
I am here to help and keep things positive. If there's anything I can do for you, please let me know.
Otworzę sobie jeszcze. Zamknij tą polską pizdę w tym momencie, gościu.
Dobra. W takim razie 66 zł, może my coś trafimy, bo Jolka to jest jakaś pizgnięta na łepetynę. No i 104 zł, tak o, widzowie, tak o. 104 zł, więc poszukałem sobie skrzynki za stówkę. Give it to me, my friend. Give it to me. No Jolka trochę się kurwa gubi w tym temacie. Muszę coś wymyśleć z Jolką, żeby te odcinki były lepsze. I samu wersja druga. Wujek, kurwa, oddawaj siano. Wujek, oddawaj kurwa siano. Pierdolone. Ty chuju złamany. No nie, no odjebałeś teraz, wujek. Dobra, widzowie, to było na tyle. Taki szybki, śmieszny filmik. Także zostawcie łapkę w górę i co? Pozdro 600, widzimy się w kolejnym filmie. Elo!